New York Knicks, legendarna drużyna N B A, która od lat łączy wielkie aspiracje z nieustanną walką o powrót na szczyt. Dziś, mimo że znajdują się na trzecim miejscu w konferencji wschodniej, wielu z nas ma wrażenie, że ich sukcesy pozostają nieco w cieniu. Wszystkie oczy są bowiem skierowane na Cleveland Cavaliers i Boston Celtics, które wygrywają mecze z Knicks, a w przypadku drużyny z Beantown już całkowicie dominują. Tak, to prawda, w tym sezonie Boston wygrał wszystkie trzy spotkania z Knicks, a Cleveland dwa, ale co tak naprawdę stoi za tymi porażkami? Jakie mechanizmy sprawiają, że Knicksi, mimo świetnej pozycji w tabeli, nie potrafią pokonać tych dwóch drużyn? Tak się zdarzyło, że tydzień temu Knicksi grali jeden mecz po drugim właśnie na te zespoły i rozpoczęli ten wyjazd od wizyty w Ohio. Bez Josha Harta, ale z wracającym idealnie na to spotkanie O G Anunobym. I Cleveland rozpoczęli te spotkanie, pokazując nam, jak swoją przejściową koszykówką potrafią dominować wszystkie zespoły, czyli szybką grą, ale nie tylko tym, ponieważ oni, zauważcie, jak bardzo rozszerzają grę tak, żeby zostawić dużo miejsca w środku. Większość ich sytuacji rozpoczyna się od tego, że wszyscy są jednak na